Strzała gazowa swoją drogą. Tak, normalnie zacząłem działać jak w serialach. Zaczynam jakiś bardzo intrygujący wątek, następnie kontynuuję go dopiero na początku następnego odcinka. Brakuje mi tu strzały
Why not? A little bit of them Jacksbury wine?
z jakimś, nie wiem, kurczę, tempo zakończonej na końcu, z jakimś kamieniem.
Sounds good to me right now. Huh, I bees hears that.
Z jakimś kamieniem, czy z czymś takim, żeby po prostu ogłuszała z daleka, żeby trafić gościa w łeb, powiedzmy.
Huh. Can't have been much of anything.
Na przykład w tej chwili bym nie miał problemu ze trafieniem go w bańkę.
It bees all quiet now.
Ale nie! Nie ma czegoś takiego. Chmurka, idź stąd. Idź stąd, chmurka, jesteś zadziwiająco głupia, wredna i tak dalej. Trzeba się cackać z nimi. No takie strzały podobno były. Jeżeli... Ajajajajaj.
Bees that? There you bees.
Aż goddammit.
Oh, my eyes! Bees can't see.
O, pierwsza.
Hey, somebody there? Oh, there.
Pierwsza skrzynia z zamkiem.
That's better. Seesy some now.
Już kurde, otwieraj się. Poczekam, aż się uspokoi.
Bees, you afraid of a little fightings? Come out.
Jaki gość, normalnie denerwujący. Aha, tak, przepraszam. Słyszałem, że te takie z tego typu strzały istnieją. Nazywają się pacynki.
It bees no use hiding, city head.
Ale nie mam pewności, jeżeli ktoś się lepiej zna na łucznictwie i wie coś na ten temat, to proszę bardzo. Zapraszam do wypowiedzi.
I looked everywhere. That city be long gone.
<laughs> Cały czas stał, gapił się.
And it bees. Oh, I bees dead.
O, ja pierniczę, czegoś takiego to jeszcze w życiu nie widziałem, żeby chmurka zabiła poganina. No mnie też podrapała w swoim czasie. Ale nie aż tak. Ale strzał. Tylko nie tych, co ja bym chciał. Hał, hał. Aż mi się zrymowało. Normalnie... No to nie dziwne, że ta skrzynia miała zamek. Ale to jest niesamowite, że ta chmurka zabiła właśnie poganina. Drzwi, które można by kopnięciem wywalić, a mają taki zamek.
A tak nie nadmieniłem jeszcze, co jest aż dziwne, bo to aż się prosi o nadmienienie muzyki w Thiefie. Moim zdaniem ambient, który tutaj twórcy gry nam prezentują, jest po prostu fantastyczny w niektórych miejscach. Na zdrowie. Nie podchodź tu. Odwróć się. Pokaż plecy. Aż ty. Co? Nic się nie dzieje. Co tu masz? Ładne rzeczy, ładne rzeczy. Ritual of the Root. Jeżeli czytaliście poprzednie,
A ritual for Jack Null's paw, huh? Looks like I'm on the right track.
te wszystkie notatki czy książki, które otwierałem, to wiecie, co to jest. Okazuje się, że tej ręki, czymkolwiek jest to coś, nie da się po prostu tak sobie wziąć, ponieważ... Czy ten potwór jest daleko? Mam nadzieję, że jest daleko. Nie da się jej tak po prostu wziąć, bo jest chroniona jakimiś tam czarami. Żeby ją po prostu sobie móc dotknąć, a nie zginąć przy tym, to trzeba... Nie. Sorry, piesku, musisz zginąć. Czymkolwiek jesteś. No, zgiń! Twarda z ciebie sztuka na poziomie ekspert. No. Zyskujemy strzałę wodną. I parę grosików tam dalej. Strzała wodna jeszcze jedna. O!
Some over there's.
O kurczę!
What bees there?
I tylko ten talerzyk trzeba wziąć.
Słuchaj, stary, to był wielki szczur, nie przejmuj się. To był naprawdę zarąbisty szczur. Zerkam na mój lordowski zegarek, który pokazuje mi, że mam jeszcze ze 4 minuty. Czy tu coś jeszcze jest? Książka jakaś. Nie ma tu jakiejś skrzyneczki ukrytej. Nic się nie błyszczy. To jest przyjemne, że jeżeli coś jest, na przykład ta butelka jest w ogóle, nie ma żadnej... Ty! Ten kielich się nie błyszczał. Właśnie obalił teorię, którą właśnie zacząłem wygłaszać. A zacząłem wygłaszać teorię, że wszystko, co jest cenne, jakoś się tak błyszczy. A ten kielich się nie błyszczał, no przez przypadek go po prostu znalazłem. A być może ten kielich uratuje nam nasz cenny czas. W tym sensie, że nie będziemy musieli uganiać się i łazić w nieskończoność. 79, no nieźle. Nie będziemy musieli łazić w nieskończoność, szukając kosztowności.
Me's hopes I see the we heard something.
Na szczęście oni mają taki zwyczaj, że się zatrzymują i czekają, aż zostaną uderzeni. Nie odwracają się, gdy tylko coś usłyszą. Moim zdaniem to kretyństwo z ich strony. No to wytłumaczę, na czym polega ten rytuał, który pozwoli nam wziąć... O właśnie, o właśnie. Bardzo fajnie, chłopaki, że się błyszczycie. Na czym polega ten rytuał pozwalający nam wziąć tą relikwię. Otóż rytuał ten polega na...
Muchowej, wodnej i strzały oraz pokropienie krwią miejsca, w którym utkwiona jest ta właśnie łapka o tam. Użyjmy teraz minę. Kurde, a ty skąd się tu wzięłaś? Miało cię tu nie być. Dobra, zapiszę sobie, bo nie wiem, jak się zachowa ten potworek w tym momencie. A poza tym to jest fantastyczny moment na rozpoczęcie nowego odcinka, ponieważ rozpocząłem nowy wątek, którego nie skończyłem teraz. Czy uda mi się zabić potworka i zdobyć to, co mam zdobyć? Dowiecie się tego w następnym odcinku.